Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Kod Lyoko. Laboratorium.
Hmm. Co to za wieści? Nie możemy się doczekać?
Nareszcie wymyśliłem.
Co, jak wyrobić sobie mięśnie bez gimnastyki?
Śmieszne. Wiem już, jak materializować was na ziemi prosto z sieci. W sumie było to łatwiejsze, niż mi się zdawało. Zastosowałem zasadę synchroniczności w aparaturze superkomputera, a potem rozwinąłem energizującą projekcję. Innymi słowy...
Po ludzku mówiąc, to znaczy, że umiesz nas teraz odesłać na ziemię prosto z sieci, tak?
Dokładnie.
Zrozumiałeś bełkot Einsteina?
Jasne, po czasie zaczynam wreszcie kumać fizykę kwadratową.
Kwantową.
Ta, ale brzmi kanciaście.
Czekaj, to znaczy, że teraz ze Skida możesz nas przenieść gdziekolwiek?
Wcale nie gdziekolwiek, ale w pobliżu superkomputera mogę wygenerować kopię. Nazwałem to teleportacją.
Cześć wam, co tam?
Jesteś gotowa wyskoczyć z superkomputera?
Przeniesiesz nas do świata z sieci?
Tak. Wieczorem spotykamy się w fabryce, żeby spróbować.
Ale ekstra!
Pa.
E, Yumi, chciałbym cię o coś spytać.
Mm. Wow, była zimna jak królowa śniegu. Czym sobie na to zasłużyłeś?
Nie mam pojęcia. Ta zima zaczęła się już przedwczoraj.
To dziwne, przedwczoraj były jej urodziny.
Co ty? No ja nie mogę, żartujesz!
Mam nadzieję, że jej złożyłeś życzenia. Takie sprawy są bardzo ważne dla Yumi.
No nie, na śmierć zapomniałem. Rany, teraz mnie znienawidzi na miesiąc.
Być może, chyba że kupisz ładny prezent, żeby ją ugłaskać.
Pójdę teraz. E, znaczy, gdybym mógł.
Stern! Ile razy mam ci powtarzać, że flądra nie jest latającą rybą, więc nie ma powodu, żeby ją wyrzucać przez okno, szczególnie wtedy, kiedy okno jest otwarte, a ja pod nim stoję. Powiem ci tylko jedno słowo. Dwie godziny szlabanu.
Pomyliłeś się, przysięgam ci, Jim.
Tak, Stern, masz rację. Rzeczywiście się pomyliłem. Zamiast dwóch godzin będą cztery godziny szlabanu. I jeśli dalej będziesz pyskował, dopilnuję, żebyś siedział w czytelni przez osiem godzin!
Przez tego Jima mam cztery godziny szlabanu.
A potem jest lekcja Shardena i...
Spoko. Muszę kupić parę rzeczy dla Kiwiego. Mogę też coś wybrać dla Yumi.
Serio? Zrobisz to dla mnie?
No jasne, jestem ci coś winien, bo ta latająca ryba była moja.
Że co? I zwaliłeś wszystko na mnie?
Za bardzo się śmiałem, żeby mówić.
Och, ty wiesz, że ci zaraz...
<laughs>
Mm.
Ty, przestań się wreszcie boczyć. Masz, to poprawi humor twojej platonicznej przyjaciółce.
Ej, wielkie dzięki. Co to jest?
Niespodzianka. Yumi będzie zachwycona, spoko.
Hej, wy tam żyjecie?
Hmm?
Może byście się tak pośpieszyli, co? Mam wam przypomnieć, że ważna robota czeka?
Dobra, nie jesteśmy twoimi robolami.
W sumie to jesteśmy.
Hmm. Jak było w szkole?
Nieźle, a u ciebie?
Też.
Jesteście gotowi? Teleport. Gotowi do startu?
Gotowi.
Zabieram podpory.
Zapłon, silniki pionu. Start. Dobra. Tarcze są aktywne. Sonar też aktywny. Stabilizatory włączone i sprawdzone. Oś podstawowa jest. Laseromioty włączone. Łódź gotowa.
Wprowadzam współrzędne repliki. System holosieci włączony. Dobra, szukacie węzła na zero cztery pięć.
Zrozumiałam, ustawiam kurs. Przełączam się na silniki turbinowe i pomocnicze.
Repliko, płyniemy do ciebie.
Zakneblujcie go.
Po co? Przynajmniej jest miły.
Niesamowite, rozmawiają.
Zamknij się, Odd.
Zamknij się, Odd.
Przygotujcie się, szerokopasmowe przyspieszenie za trzy, dwa, jeden, zero. Hamowanie. Jesteśmy, Jeremie.
Tak, widzę. Teraz powinniście już widzieć replikę.
Tak, jest tuż przed nami. Płyniemy do portalu wejścia. Cyfrowy klucz aktywny. Wysyłam ci sygnał, Jeremie.
Dobra. Za chwilę go otworzę. O, w replice jest jakaś aktywowana wieża.
To znaczy, że Ksana psoci gdzieś bardzo niedaleko superkomputera, którego szukamy. Ciekawe.
Jeśli chcemy wiedzieć, co robi...
Ej, może wypróbujemy tę twoją teleportację, żeby mieć pewność raz na zawsze.
Zgadzam się z tobą, ale najpierw trzeba zadokować Skida przy wieży. Niedaleko jest jedna, na godzinie trzeciej.
Widzę ją, jest w porządku. Chyba uda się zamocować Skida.
Powolutku. O, trochę w lewo. Ostrożnie.
Pasażerowie z tyłu nie mają głosu.
O, sorki, Aelita, wiem, że sama dasz radę.
Dokuję. Skid wylądował.
Brawo, księżniczko!
Świetnie. Dajcie mi jeszcze chwilę na aktywowanie wieży dla nas. Już gotowe. No dobra, zaczynam. Czy jesteście gotowi?
Tak, jesteśmy gotowi.
Teleportacja.
Nie udało się, Jeremie. Ciągle tu jestem.
To dobrze. Zapomniałem ci powiedzieć, że tym razem postanowiłem teleportować tylko Odda i Aelitę. Wolę, żebyś został z Yumi i bronił Skida. Jeśli będzie tak jak poprzednio, to Ksana za chwilę wyśle komitet powitalny.
Gdybyś powiedział wcześniej, moglibyśmy się zamienić.
Ale się cieszysz, że jesteś ze mną.
Nie o to mi chodziło.
Dobra, wiecie co robić. Wysadzę was na zewnątrz i zajmę się pracą. Aelita, Odd, słyszycie mnie? E, e, Aelita, Odd?
Aelita? O! Chciałbym wiedzieć, co się stało.
Spoko!
O!
Udało się!
Świetnie, cieszę się, ale dlaczego tak wrzeszczysz? Dobra, gdzie jesteście?
Nie uwierzysz, ale chyba w dżungli.
I tu jest dzień.
Już czaję, to inna strefa czasowa. Chyba jesteście w Amazonii.
Tak, to wspaniałe.
Ale ciuchy mamy z Lyoko, dlaczego?
Bo teleportacja nie jest prawdziwą dewirtualizacją. To nie są wasze normalne ludzkie postacie, tylko...
Ej, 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 czekaj, Frankensteinie. Chcesz powiedzieć, że my to nie my?
To nie są wasze ciała, ale coś w rodzaju spektrów na obraz waszych wirtualnych postaci.
To my teraz jesteśmy spektrami?
Bardziej przypominacie polimorficzne spektra niż...
O, niesamowite!
Skoro tak sądzisz, ale to bez znaczenia. Szybko poszukajcie superkomputera. Teleportacja nie trwa wiecznie.
Ile mamy czasu?
E, pięćdziesiąt dwa, nie, dwadzieścia sześć, e, nie, trzynaście minut.
Kolej zwariował. A gdzie my tu znajdziemy superkomputer? Za drzewem?
Jakbyś zgadł?
Yumi, czekaj! Nie możemy się dogadać, co? Gdyby ktoś zapomniał o moich urodzinach, nie robiłbym z tego halo.
Dlatego, że ja nie zapominam.
Wiesz co? Dobra, nie ty. Chodziło mi o kogoś... No, no wiesz.
Słuchaj, lepiej tego nie kończ, bo wszystko pogorszysz.
Yumi, Ulrich, Odd i Aelita znaleźli laboratorium. Moja teoria się sprawdziła. Teraz szukają superkomputera. U was wszystko w porządku?
Trochę chłodno, ale...
O!
Szybciej!
Jeremie, Ksana znowu atakuje!
Słyszę, Yumi. Wysyłam wam dwa pojazdy.
Załatwię przystojniaka.
Ta, jasne.
Uważajcie, jeśli Skid odłączy się od wieży, Aelita i Odd już nie wrócą.
Uprzykrzymy życie wrogowi, nie martw się.
Walka z Williamem poprawi mi humor.
Mhm.
Otwarte.
Którędy?
Tędy.
Skąd to wiesz?
Bo mam niezawodny zmysł kierunku.
Hm.
A.
Hmm? Chodź. Tędy.
Co to jest? Wystawa sztucznych roślin biurowych? O, o, chyba nie.
Aelita, Odd, znajdźcie szybko ten superkomputer. Yumi i Ulrich walczą z bandą Tarantul.
Śmieszne, też je tu mamy.
Co mówisz?
E, nic takiego. Aelita, co się robi z takich pająków?
Wydaje mi się, że Ksana próbuje przekształcić te tarantule.
Ale w co? Pająki nie atakują, chyba że na nie usiąść. E, Dobra, dobra, nie patrz na mnie takim tonem. Poza tym nikt mnie nie usłyszał.
Co mówiłeś?
Laserowa strzała! Uczył cię ktoś grać fair play? Ej, to naprawdę mnie boli!
Pole energii!
Przegrałeś, William. Eee, a, no nie. Ty idioto.
Nie śpiesz się, chłoptasiu!
To koniec, Yumi.
Jeremie, Mayday, S O S, dawaj mi tu zaraz dwa wachlarze.
O, zaraz to trochę za szybko, Yumi, ale zobaczę, co się da zrobić.
Dobra, koleś, wracaj do klatki.
Ej, ty!
Świetne z ciebie spektrum.
Tak uważasz?
Ale nie czas jeszcze na medale. Musimy znaleźć superkomputer.
Jeremie!
Jeszcze chwilę, pracuję.
I jak?
Nie masz przy sobie czterolistnej koniczyny albo podkowy?
Czyli jest aż tak źle?
Niezawodny zmysł kierunku, co? Byłam pewna, że trzeba było iść w drugą stronę.
Czekaj chwilę. Bingo!
Jeremie, mamy superkomputer.
O? O, świetnie, zniszczcie go i to natychmiast, bo Yumi długo tam nie wytrzyma.
No nie, trzeba podać kod. Brakuje tylko psów.
Ja to załatwię.
Hmm.
Musimy się pozbyć tego na zawsze.
Teraz ja się tym zajmę. Laserowa strzała! Nie mogę w to uwierzyć.
Jeremie, mamy poważny problem. Superkomputer jest chroniony polem energetycznym.
Musicie znaleźć źródło zasilania tarczy. Ja stąd nic nie mogę zrobić. Postarajcie się, szybko!
A, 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 a. Jeremie, teraz albo nigdy! A, a, o, o. A, strasznie przepraszam.
Patrz! Tam są soczewki wyświetlające pole energetyczne. Jeśli je zniszczymy, być może wyłączymy też tarczę.
Mniejszego celu nie mogłaś znaleźć. Nikt w to nie trafi z tej odległości, znaczy z wyjątkiem mnie.
Strzelaj, zajmę się nimi.
Laserowa strzała! Je, adios, amigos!
Kod Ksana.
Laserowa strzała!
Odd Aelita, zgłoście się!
No co jest? Co się znów dzieje?
Ksana przejął kontrolę nad naszą wieżą. Wasza teleportacja ustała. Musimy porzucić misję. Możecie wracać do domu. Zbudź się, Aelita!
Aelita, zmywamy się! Spider-Man z koleżankami już są.
Dobra. Lecimy.
Nie ma się co załamywać. Zrobiliśmy, co się dało.
Może, ale musimy się dowiedzieć, co Ksana chce zrobić z tymi wielkimi pająkami.
Tak, musimy wrócić do repliki, teleportować was znowu i zniszczyć ten superkomputer.
O, nie ma sprawy póki co. Mogę się przespać przez parę lat.
Jasne, i masz rację. Wszyscy musimy się wyspać.
Yy, Yumi?
Co znowu?
Proszę, twój prezent urodzinowy.
A, dzięki, Ulrich, to bardzo miłe. Mm.
E, co, nie otworzysz go?
W Japonii nie otwiera się prezentu przy tym, kto go dał.
Nie ma sprawy.
Pewnie myślisz o własnych urodzinach.
O tak. Ale to jedna ze spraw, których nie pamiętam. Nie znam swojej daty urodzin.
W czym problem? Wystarczy, że wymyślisz sobie jakąś datę.
A może ty mi ją wybierzesz?
Dobrze.
No? To mów.
Hmm, nie powiem ci, to będzie niespodzianka.
Ej, idziecie czy nie? Szybciej, bo w końcu zasnę na tym moście.
Już idziemy, nie budź całego miasta.
Dla kogo ten prezencik? No, dla kogo, mój piesiuniu?
Ty, Odd, wielkie dzięki za Yumi, naprawdę mnie uratowałeś.
Nie ma sprawy. Mm.
Ładny ten naszyjnik, ale chyba troszeczkę za drogi dla psa.
Hmm?
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia, dialogi polskie Anna Niedźwiecka, dźwięki montaż Hanna Makowska, kierownictwo produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Aelita Beata Wyrąbkiewicz, Jeremie Anna Apostolakis, Odd Brygida Turowska, Sisi Krystyna Kozanecka, Ulrich Tomasz Bednarek, Yumi Anna Sroka oraz Agnieszka Kunikowska, Elżbieta Bednarek, Cezary Kwieciński, Robert Tonde.